Halo, halo, dzień dobry, tu Ziemia. Dzisiaj chciałabym pomówić o postrzeganiu rzeczywistości, a mianowicie takie, wiecie, patrzenie na szklankę do połowy pełną albo do połowy pustą, bo każdy jednak może mieć inne podejście. Są ludzie na przykład, którzy są bardzo pozytywnie nastawieni do życia, są ludzie, którzy są negatywnie nastawieni do życia, tych jest na przykład dużo więcej niestety. I tacy ludzie, którzy, wiecie, skupiają się ciągle na takich negatywnych rzeczach i w moim mniemaniu ja zauważyłam, że gdy ja jestem w okolicy takich ludzi, dla mnie to jest bardzo męczące, tak? Ponieważ ja jednak wolę patrzeć na życie jak na wydarzenia, które się wydarzają, na jakieś doświadczenia, które mi się przytrafiają. Zawsze staram się patrzeć na to pozytywnie, jak na przykład na szklankę do połowy pełną. No i pamiętam taki, kurczę, kilka lat temu taki naprawdę fajny, dobry przykład, tak? Ponieważ, no, kurczę, pamiętam, miałam 1000 funtów takiego, wiecie, ekstra gotówki i stwierdziłam, dobra, spłacę sobie meble, będzie szybciej i już coś będzie odhaczone. <clears throat> No i wyobraźcie sobie, próbowałam zrobić przelew przez internet, jeden raz, drugi raz, trzeci raz i po trzecim razie stwierdziłam, kurczę, te pieniądze chyba mają mieć jakieś inne przeznaczenie, tak? I ja też zwracam uwagę na, w cudzysłowie, zbiegi okoliczności, bo wierzę, że takowych nie ma, ale że nic nie dzieje się bez przyczyny, tak? Więc no mając tutaj te ekstra pieniądze, stwierdziłam po tym trzecim nieudanym przelewie, że no dobra, okej, zobaczymy, tak? I wyobraźcie sobie, tydzień później, pamiętam, zepsuł nam się samochód. To był jakiś taki, to był Mercedes E220 coś tam, coś tam, taki, wiecie, dobry, naprawdę porządny samochód, dwuletni, ale no niestety naprawy były dosyć kosztowne. No i ten samochód się popsuł. Oddaliśmy go do mechanika z moim byłym partnerem i <laughs> wyobraźcie sobie, okazało się, że łączny koszt naprawy wyniósł 1100 funtów. Ja, słuchajcie, byłam przeszczęśliwa, ja byłam rozanielona, bo nie skupiałam się na tym, że trzeba zapłacić, że muszę wydać jakieś pieniądze, tylko bardziej skupiłam się na tym, ja pierdzielę, są te pieniądze, nie trzeba od nikogo pożyczać, nie trzeba, nie wiem, zapożyczać karty kredytowej, nie trzeba się stresować i kombinować, tylko te pieniądze są i można po prostu zapłacić z taką lekkością, z takim okej, jest odhaczone, żyjemy dalej. Ale no niestety pamiętam, że no mój partner miał wtedy zupełnie inne podejście i bardzo, bardzo negatywnie na to patrzał i ciężko go było przekonać, że no jest jak jest i mogło być gorzej, tak? Ponieważ no ja wychodzę z założenia, że zawsze może być w życiu gorzej, tak?
Miałam wiele doświadczeń, tak? Był czas, gdzie były pieniądze, był czas, gdzie nie było tych pieniędzy i nie miałam nic. Były naprawdę przeróżne, przeróżne, przeróżne sytuacje, tak? Ale też tak, wiecie, z biegiem lat doszłam do wniosku, że my zapominamy o tej wdzięczności każdego dnia, o tym skupianiu się na tym, co jest ważne każdego dnia, chociażby na tym, że kurczę, jest dach nad głową, jest łazienka. No bo słuchajcie, jeszcze ile, jeszcze nawet chyba z 40 lat temu czy 30 lat temu przecież jeszcze niejednokrotnie ludzie mieli wychodki. Wyobrażacie sobie w zimie minus 15 stopni iść i ściągnąć spodnie na takim mrozie? Ja nie. Dlatego słuchajcie, nawet takie podstawy jak ciepła, bieżąca woda w kranie to może być takim, wiecie, powodem do wdzięczności. Wiele osób spojrzy na to na zasadzie, co to za bzdury, co to za głupoty, ale wiecie, moim zdaniem zmiana podejścia do życia, zmiana właśnie tego myślenia z negatywnego na pozytywne zaczyna się właśnie od takich malutkich kroczków, ponieważ jeżeli zaczniemy doceniać takie pierdoły, które mamy każdego dnia, to jak większe jakieś takie problemy czy jakieś większe trudności zaczną się pojawiać w naszym życiu, to nie będziemy mieli z nimi aż takiego kłopotu, tak? I będziemy zupełnie inaczej podchodzić do tego wszystkiego, tak? No zobaczcie, no nawet czasy PRL-u, kiedy ludzie nie mieli nic, kiedy towar był tylko na kartki, tak? Były pieniądze, ale nie było towaru. Zobaczcie na przykład czasy naszych dziadków, pradziadków, czasy wojny. Tam było naprawdę bardzo dużo cierpienia, tam nie było nic. A jednak ci ludzie przetrwali i z tego, co ja obserwuję, rozmawiając właśnie z takimi starszymi ludźmi, zauważyłam, że to są ludzie, którzy mają zazwyczaj największą wdzięczność do życia, ponieważ przeszli piekło i wiedzą, że zawsze może być gorzej. Więc potrafią docenić ten dzień, jak jest spokój. Jak nikt, słuchajcie, bomby na głowę nie zrzuca, tak? Kolejna sprawa, takie wiecie, docenianie drugiego człowieka, mianowicie docenianie tego, że ta druga osoba wciąż jest, ponieważ skąd wiesz, czy jutro kogoś nie zabraknie? Skąd wiesz, że ty jutro jeszcze wciąż będziesz istniał? Ja wychodzę z założenia, żeby też starać się żyć tak każdego dnia, że jak wieczorem spojrzysz w lustro, to stwierdzisz, okej, mam czyste sumienie i nie mam sobie nic do zarzucenia. Tak, no bo zobaczcie, ile jest na przykład par, które, nie wiem, ile jest w ogóle takich sytuacji, że na przykład, nie wiem, jakaś para bardzo mocno się pokłóci, jedna osoba wyjdzie, wypadek samochodowy, bach, nie ma tej osoby. Słuchajcie, jest mnóstwo takich sytuacji i to nie są opowieści tylko z gazet, z telewizji, tak? To są opowieści, które dotykają naszych najbliższych niejednokrotnie.
I ja też mam taki jeden przykład, a mianowicie pamiętam, moja babcia, to było jakieś 11 lat temu. Moja babcia wtedy miała 79 lat i moja babcia była zdrowa jak koń, autentycznie. To była babka nie do zajechania. I wyobraźcie sobie, pamiętam, to był poniedziałek i pamiętam, że babcia do mnie dzwoniła i strasznie, strasznie było jej źle i ciężko, bardzo mocno narzekała na moją mamę, że moja mama niedobra i tak dalej. Ja mówię, babciu, spokojnie, w środę, czyli pojutrze, ja już będę w Polsce. Ja mówię, zaczekaj na mnie chwilkę, poradzimy sobie z tym, będzie wszystko dobrze, tak? No i pamiętam, rozmawiałyśmy 40 minut i ja się spóźniłam z przerwy do pracy, no bo uznałam, że to jest jednak ważniejszy priorytet niż praca, tak? Ponieważ no, tak jak mówiłam, ludzie dzisiaj są, jutro może ich nie być, tak? I do dzisiaj nie zapomnę tej sytuacji, że we wtorek dostałam telefon, że babcia nie żyje. I to był dla mnie największy, najcięższy szok, jaki tylko mogłam przeżyć, ponieważ na następny dzień już miałam być w Polsce, tak? No i moja babcia po prostu się zakrztusiła i się udusiła. I padła. I taka, słuchajcie, podstawa, taka pierdoła, więc coś takiego może się przydarzyć każdemu. I to nie chodzi o to, że ja wróżę śmierć ludziom, tak? Bo to nie o to chodzi, albo mam negatywne patrzenie w ten sposób, tylko chodzi o to, że takie postrzeganie sprawia, że ja bardziej doceniam każdy dzień, każdą chwilę, ludzi mnie otaczających i ten czas, który z nimi spędzam. Pamiętam, że ja przez wiele lat nie mogłam sobie wybaczyć właśnie tego, że za mało czasu spędzałam z babcią, że na przykład częściej do babci nie dzwoniłam. I naprawdę bardzo, bardzo mocno mi to dało do myślenia. No i potem, nie wiem, z 6-7 lat później moja druga babcia zachorowała i pamiętam, w tym momencie już miałam wnioski wyciągnięte z poprzedniej sytuacji i słuchajcie, nie zastanawiałam się. W ciągu pół roku bodajże 2 albo 3 razy przyleciałam do Polski na urlopy. Po prostu rzuciłam wszystko i poleciałam i się nie zastanawiałam. Pieniądze wtedy nie były ważne, tak? Ponieważ ja wiedziałam, że babcia zaczęła poważnie chorować i nigdy i nie było wiadomo, jak długo jeszcze będzie żyła, tak? Więc to był dla mnie priorytet i faktycznie i przyleciałam tylko po to, żeby spędzić z babcią czas. Nikomu się nie przyznałam, nikogo nie poinformowałam, że jestem w Polsce, bo to był tylko i wyłącznie czas dla mnie i dla mojej babci. I później jak babcia odeszła, to już nie miałam takich strasznych, już sobie tak nie wyżygiwałam, nie było tych wyrzutów sumienia, tak jak w tej wcześniejszej sytuacji. Także Takie, wiecie, docenianie tego, co teraz mamy, docenianie tego, kto jest w naszym życiu. Jeżeli to jest osoba, która jest naprawdę wartościowa, która jest warta, to ja pierdzielę, dla takiej osoby to trzeba, wiecie, też poustawiać sobie takie priorytety w życiu, tak? Ponieważ no, ta pogoń za pieniądzem, ona nie jest tego warta. Słuchajcie, pieniędzy, rzeczy materialnych, domu, samochodu, my tego nie zabierzemy ze sobą do grobu. Ja rozumiem, że bardzo dużo ludzi skupia się na tym, żeby, wiecie, pracować i tak dalej, bo chcą zostawić jak najwięcej dla dzieci, zabezpieczyć. Ale z drugiej strony, patrząc na tą sytuację, no to zobaczcie, jak rodzice pracują non-topper, bo chcą zgromadzić jakiś majątek dla swoich dzieci, ale nie ma czasu tego dla dzieci i dzieci wyrastają same, w cudzysłowie bez rodziców. Kurczę, moim zdaniem to też nie jest za fajne, to też nie jest za dobre. Tutaj fajnie po prostu, żeby znaleźć sobie balans w tym życiu. Przewartościować może jakieś swoje priorytety, może mniej skupiać się właśnie na tych materialnych rzeczach, a trochę bardziej na tym, co jest naprawdę w życiu ważne, bo ludzie są ważni. Kurczę, ludzie, doświadczenia, wiecie, te pozytywne emocje. I słuchajcie, takie na przykład też skupianie się na takich pierdołach typu, nie wiem, trawa jest zieleńsza u sąsiada, to strasznie mi cały czas dzwoni w głowie, bo naprawdę zwykle takie jest podejście, ale nawet taki przykład, słuchajcie, pogody. Ludzie tak strasznie psioczą na pogodę i zobaczcie, i zawsze jest źle. Jak jest pada, to źle, bo pada, albo to wieje, albo to, nie wiem, śnieg i za zimno, tak? A słuchajcie, w ciągu lata? Albo za gorąco, albo ja zaraz zemdleję. No ja pierdzielę, no kurczę, fajnie by było, wiecie, no troszeczkę to zmienić, tak? Ponieważ no, po pierwsze, jeżeli na coś nie mamy wpływu, to po co się tym przejmować? Pogoda po prostu jest. Słuchajcie, mieszkałam na przykład 9 lat w Szkocji, a tam średnio 80% w roku to jest deszcz. I gdybym ja tak się strasznie skupiała na tym, że cały czas pada, to ja bym nigdzie nie wyszła, ja bym niczego nie zwiedziła, niczego nie zobaczyła, nigdzie nie pojechała. Ale kurde, to nie o to chodzi, tak? No, ta pogoda dzisiaj nie jest w stanie mnie zatrzymać. To naprawdę musiałaby być taka wichura, że wyrywa drzewa z korzeniami, tak? No to wtedy to jest pogoda, która by mnie zatrzymała, tak? Ale z drugiej strony, wiecie, po co psioczyć na tą pogodę, skoro pogoda po prostu jest? Jeżeli jest brzydka pogoda, no to patrzę za okno i okej, to ja dzisiaj sobie poczytam książkę w domu. I wiecie, no, jeżeli nie masz na coś wpływu i I się tym przejmujesz i się tym denerwujesz, pamiętaj, że te emocje wpływają tylko i wyłącznie na ciebie, na twój stan zdrowia, na nic innego. Ja miałam, słuchajcie, też taką ostatnio miałam bardzo, nie powiedziałabym ciężkie, ale takie doświadczenie, które naprawdę bardzo mocno mnie stestowało i też mi bardzo wiele rzeczy uświadomiło, tak? Ponieważ bodajże w połowie listopada wynajęłam sobie mieszkanie tutaj na Dolnym Śląsku i <laughs> tak się troszeczkę denerwowałam, bo wiecie, no przepisałam prąd na siebie, no i tego rachunku nie ma, nie ma, nie ma, tak? No i wyobraźcie sobie niedawno, tam bodajże po 2 miesiącach dopiero przyszła pierwsza faktura za prąd, no i generalnie, słuchajcie, ja się zgięłam w pół i chwyciłam się za głowę, tak? Ponieważ rachunek za 6 tygodni za prąd wyszedł mnie niecałe 2800 złotych. Dla mnie to było bardzo ostre zderzenie z rzeczywistością, tak? No i wiecie, no i ja też troszeczkę do tego podeszłam, że to było sprawdzenie właśnie tego, w jakich emocjach ja jestem na co dzień, czy coś jest w stanie mnie złamać, zdołować, tak? Ponieważ te doświadczenia bardzo często będą próbowały właśnie tak nas kopnąć w tyłek mocno, żebyśmy, kurczę, już nie wstali. No i wiecie, no i teraz na przykład siedzę nagrywając ten filmik, teraz to jest ten pik prądu, więc z uwagi na to, że po takim rachunku po prostu zaczęłam oszczędzać, no to ogrzewanie jest wyłączone, ja mam w domu 15 stopni, ale to nie o to chodzi, wiecie, bo tam jest, nie będę już tutaj tłumaczyła całych wszystkich mechanizmów i procesów moich myślowych, które przeszłam, tak, ale właśnie ten rachunek za prąd, to zderzenie z rzeczywistością, wiecie, znowu postanowiłam nie skupić się na tych negatywnych rzeczach, a nie było łatwo, tak? I tak doszłam do wniosku, że kurczę, faktycznie, może troszeczkę ostatnio zapomniałam o wdzięczności, zapomniałam o docenianiu tych takich podstawowych rzeczy i to był taki naprawdę pstryczek w nos, który mi przypomniał, że jest dobrze, że nie warto marudzić i narzekać na to, czego nie ma, a warto się skupiać na tym, co mam, tak? Czyli chociażby, kurczę, tak jak w tym przypadku jest zimno w chałupie, jak jasna cholera, tak? Więc tym bardziej, słuchajcie, tym bardziej będę doceniała w wielu momentach, że na przykład mam chociażby ogrzewanie w domu, tak? Że mam ciepłe łóżko, że mam dach nad głową, że mi nie leci, nie kapie do domu, tak? No naprawdę, takie właśnie, wiecie, podstawowe rzeczy to jest moim zdaniem podstawa. Miałam też jakiś czas temu sytuację i to też było takie poważne testowanie mojego podejścia do życia, bym powiedziała, ponieważ, no nie wiem, to było powiedzmy ze 2, może 3 tygodnie temu. Ja, słuchajcie, mam vana, to znaczy no busa, Ford Transit, ten duży.
No i generalnie, wiecie, kupiłam go jeszcze w Szkocji, już rok nim jeżdżę, tak, no i wiecie, zjechałam nim do Polski, fajnie, pięknie, kolorowo, no i tak okej. Któregoś dnia, któregoś wieczoru stwierdziłam, dobra, czas jechać po zakupy. No to się wzięłam, chyba godzina, nie wiem, 20 wieczorem, no i sobie pojechałam na te zakupy. I tak sobie pojechałam, że przejechałam 7 minut i coś pierdolnęło, coś strzeliło głośno i słuchajcie, poczułam straszny smród. I pokazała mi się ikonka, że jest zbyt wysoka temperatura silnika i zatrzymaj się bezpiecznie. No ale ja tak patrzę na tę temperaturę silnika, a wskazówka się nawet nie ruszyła. No i teraz taka zagwozdka, ale sobie myślę, no kurczę, no śmierdzi, więc no to chyba coś poważniejszego. No na szczęście mogłam jeszcze tym vanem ruszyć, no ale totalnie nie miał mocy. W każdym razie zawróciłam, większość drogi miałam z górki, od razu podjechałam, słuchajcie, do mechanika, zostawiłam tego vana, poszłam do domu, no i tak od razu mu napisałam, a mechanik pierwsze co powiedział, że ma tak dużo pracy, że spokojnie tydzień czasu minie, zanim on w ogóle zdąży zajrzeć do tego vana. No to ja w tym momencie, tydzień czasu bez pojazdu, gdzie mieszkam na takim, wiecie, totalnym zadupiu. No ale dobra, no, machnęłam ręką, stwierdziłam, no dobra, no widocznie tak ma być, widocznie, kurczę, mam się zatrzymać, skupić się na czymś innym i nie używać po prostu pojazdu mechanicznego w międzyczasie, tak? No i tak machnęłam ręką na następny dzień, wiecie, przygotowałam się, stwierdziłam, zrobię sobie zakupy na kilka dni, żeby już mieć z głowy. Wzięłam sobie plecak, przygotowałam się, no i pierwsze co, poszłam do mechanika, pogadałam, oni tam zajrzeli do środka i pierwsze co powiedzieli, że tam jest wszystko zamarznięte. Przypominam, było minus 17 stopni, wszyściusieńko było w środku zamarznięte. No i tak jak powiedziałam, on stwierdził, że no spokojnie tydzień czasu, ale pierwsze co, to oni muszą coś wymyślić, żeby go w ogóle wstawić do pomieszczenia, żeby on odmarzł i dopiero wtedy będą mogli zobaczyć, co się dzieje. Ja machnęłam ręką, podziękowałam i po prostu poprosiłam o telefon, jak już sprawa będzie jasna. Poszłam sobie na zakupy, słuchajcie, wróciłam do domu, zajęło mi to, Jezu, chyba ze 4 godziny z ciężkimi torbami. Już zapomniałam naprawdę, jak to jest nie mieć samochodu, tak? Nie mieć takiego, wiecie, pojazdu, gdzie sobie podjeżdżasz pod sklep, ładujesz zakupy i dawaj. I to mi też takiego, wiecie, dało pstryczka w nos i też tak doceniłam, że faktycznie, kurczę, mam jednak ten samochód i mogę po prostu w każdej chwili wsiąść i pojechać gdziekolwiek potrzebuję, tak? No i wyobraźcie sobie, o godzinie 15 czy 16 mechanik dzwoni i mówi, van już jest zrobiony, tak? Busa już masz zrobionego. A ja takie wielkie oczy, oczywiście uśmiech zajarana, no i poszłam. No i słuchajcie, co się okazało. Generalnie, tak jak już wspominałam, vana kupiłam w Szkocji, no i <laughs> jakiś geniusz do chłodnicy wlał wodę.
Więc ta woda po całym układzie po prostu pozamarzała. I słuchajcie, tutaj znowu przez to, że ja się nie skupiłam na tych negatywach, tylko po prostu to oddałam i stwierdziłam, co ma być, to będzie, to też wychodzę z założenia, że to się skończyło naprawdę takim szczęściem w nieszczęściu, można powiedzieć, ponieważ no chłopaki tutaj pewnie będą na pewno wiedzieli, bo ja też do końca nie ogarniam. W każdym razie mechanik mówił, że jakby tam porozsadzała ta woda, to naprawdę zniszczenia by były koszmarne i naprawy byłyby bardzo, bardzo drogie. Więc mówię po raz kolejny, patrzcie, co wam życie przynosi i spróbujcie zacząć skupiać się jednak na tych pozytywnych rzeczach i odpuśćcie sobie takie marudzenie, bo pamiętajcie, zawsze może być gorzej, ale z drugiej strony zawsze może być też lepiej. I tego Wam życzę. Wszystkiego najlepszego, wszelakiego dobrostanu. Buziaki.